Dzisiaj który dzień dokładnie będę powtórkę robił?
Kurczę, nie wiem, 13 chyba, nie wiem, 14.
14 chyba. 15, kotek.
O, dzióbek, my zostaliśmy w, wiesz, epoce wiktoriańskiej jeszcze.
Dobra. Właśnie. To kamera zewnętrzna, dobra. Stop. Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witajcie. 15 dnia lipca 2023 roku jest dzisiaj przepiękna, gorąca, upalna sobota. Kochani, zgubić się na Roztoczu, zgubić się na Roztoczu. My właśnie podejmujemy taką próbę zgubienia się na Roztoczu, a dokładnie gdzie jedziemy, to wam sami na razie nie powiemy, bo nie wiemy. Zobaczcie, tutaj zobaczyliśmy jakąś drogę w prawo, droga w prawo, no i oczywiście w nią skręcamy. Jest to droga prowadząca od jakiejś głównej drogi tu na Roztoczu. Jedziemy razem, poznajemy, odkrywamy Roztocze nieznane. Tak to wygląda. Co się wydarzy, czy gdzieś dojedziemy, czy nie dojedziemy, sami dobrze o tym nie wiemy, ale jedziemy, bo kochani, ważne jest to, że Roztocze jest wyjątkowe. Naprawdę warto zboczyć czasami z drogi utartych. A co tu jest?
Tam, chata, rozdrożu.
Aha, a wiesz co, bo tutaj są agroturystyka jest.
Tyka, a widzisz, nawet nie wiedzieliśmy.
A, to jest agroturystyka. I co, jedziemy dalej, czy wracamy?
Dzióbek, nie wiem.
Dobra, jedziemy dalej. Okej, jedziemy dalej.
Dzióbek, dzióbek. Żadnego pojęcia nie mam.
Czekaj, czekaj, tutaj coś pisze. Czekaj, co tu pisze?
To nic.
Czekaj, co tutaj pisze? Jest jakaś... A, dofinansowano ze środków budżetu państwa.
Środków budżetu państwa.
Aha, dobra, to jedziemy. Jedziemy nawet, bo tutaj nie ma nigdzie jakiegoś tam zakazu czy coś.
Nie, to jest zielony szlak. No to nie powinien no być.
Zielony szlak, tak? No to dobra, to jedziemy, zobaczymy. O, tam po prawej, zobacz, zobacz, kotusiu.
Widzisz, ta wieża.
O, wieża, to jest ta chyba wieża, to jest ta wieża.
Widzisz, dzióbek, tak.
A tam był wjazd jeszcze jakiś inny.
Tak, a to jest ta wieża, którą wtedy ja, tak.
Wtedy widzieliśmy, tak? O, to bardzo możliwe, to jedziemy tutaj.
To, czyli wiesz, warto tędy po prostu pociskać.
Tak.
Popatrz.
Aha, nie, kochanie, to jest gdzie indziej jesteśmy.
Oj, mówię, to, a może i tak.
Tak? Kurczę, nie wiem, czekaj, tutaj coś jest, czekaj, tutaj coś pisze, jakiś znak.
Zobaczymy.
Tu, kochanie, wiesz co, coś ci powiem, a chodź zanim tam pojedziemy, to tutaj tak, tutaj cofniemy, bo co tutaj pisze?
Nie wiem. Cofniemy się. Nie wiem. A może jakaś widokowe coś?
Tak? To chodź, pojedziemy. Mo, ale śmiesznie, kotusiu, daję ci się.
Skoro jest strzałka, to dawaj ciśnij, zobaczymy. Może widokowy jakiś co.
<laughs> Ach, mon Dieu, mon chéri, i to lubię, to lubimy, to się cieszymy, bo jedziemy <laughs> tam, gdzie jeszcze Nie wiem, fajnie, zobaczymy, bo my na jakąś górę wjeżdżamy.
Tak.
A my dzisiaj się wybieramy na piknik. <laughs> Kochanie, oj, czekaj, to jabłoneczka.
Jakaś jabłoneczka.
O, kochaj, zobacz, tutaj, tu.
Tak. O, o,
O, jak pięknie!
To, co kochamy najbardziej!
Najbardziej! Ale ach, mon Dieu, mon chéri, kotusiu, wiesz co?
Tam będzie jakaś pewnie wyjazd, wioseczka czy coś. A podjedź na skraj tamtego jeszcze.
Kochanie,
Nie wiem, czy my wysiądziemy, dziubek.
pojechać na skraj, skarbie, wiesz co?
Patrz, jakie bączury.
Tak, tutaj nie, to wiesz co, w takim razie chodź wjedziemy tam na górę jeszcze wyżej, tam gdzie jechaliśmy, tylko tam wjedziemy jeszcze wyżej. Tylko nie wiem, kotusiu, to ja cofnę do tyłu, dobrze?
Dobrze. Dobrze.
Wycofam do tyłu. O, ja, taka daleka droga. Ale samba mamba. Ale superowo. O, kochanie.
Dziubek, ja...
<laughs> Ale mon chéri. <laughs> Wiesz, <laughs> ale kurka, ona wie co, a ty na żywa.
Nie, ale na ten.
No, ale wiesz co, coś ci powiem. Nie wiem, co się wydarzyło, ale się <laughs> chyba rozłączyło.
Tak, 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 bo tam gdzieś tak, coś.
Tak? Coś mi się tutaj rozłączyło, kotusiu, mon chéri. A ty nagrywasz u siebie?
Tak.
Tak, no to A, tak, tak sobie.
Tylko nie na live, wiadomo, bo się rozłączy, zaraz nie będzie neta, nie?
No właśnie.
A tu chodzi o to, żeby po prostu...
No właśnie, no to jedziemy dalej. Wiesz co, patrz, tu jest przepięknie. Ale tu jest ładnie, kotusiu, tu jest wszędzie ładnie. Tak. Ja włączę sobie drugi filmik tutaj, tylko sobie zaraz ustawię.
Ależ tutaj, kurczę, bączuru.
<clears throat> Kotusiu, to są bączury, tak?
Dasz trochę chłodniej jeszcze?
<laughs> Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witamy na kanale Życie od Nowa i na kanale Kruszynka od Nowa. Kochani, najpiękniejsze miejsca na świecie, tylko i wyłącznie nie działa, bo się przegrzewa.
Mhm, pewnie u mnie też będzie zaraz to samo.
Dobra.
Wiesz, pewnie się też zaraz wyłączy.
O, wiesz, tak szczerze mówiąc, telefon jest bardzo gorący.
No, mój też, ale jeszcze chwilę.
Wiesz co, chciałbym sfilmować ten wjazd tutaj na górę.
Tak, domyślam się. Myślę, że to że dużo jest takich, wiesz...
Tak. Dzisiaj to jest 15?
Chyba tak.
15.
Zaraz ci powiem.
Tak. <clears throat>
Tak, 15.
O, chyba się w ogóle ten działa z jakimś opóźnieniem. O, pszczoły. Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witajcie 15 dnia lipca 2023 roku. Kochani, najpiękniejsze miejsca na świecie to tutaj na Roztoczu znajdziecie. Co się dzieje, co się dzieje? Dzieje się to, że zjechaliśmy z jakiegoś tam głównego szlaku, przy głównej ulicy skręciliśmy gdzieś w drogę boczną. No i oczywiście jedziemy, jedziemy i tak jak widzicie, zobaczcie, już się kończy droga utwardzana, a przed nami tam potężne góry, których jeszcze w całej krasie nie widać, ale jedziemy tam daleko, daleko, będziemy zdobywali szczyty. Będzie wysoko, będą trudne podjazdy. Chodźcie, zobaczymy, jak to tak naprawdę jest. No, miejmy nadzieję, że się uda tam dojechać, bo z drogi było widać, jak widać, że jest wysoko, a tutaj zobaczymy coś więcej. Tu też jest jakaś droga w prawo, ale co, jedziemy chyba tą drogą teraz.
No tak.
No dobrze, okej. Okej, okej. Ojejku, ale tutaj jest fajnie, tu jest pięknie. O, tutaj to jest tak zwana ta ambona chyba.
Tak, tak.
Tak. Tam coś jest, jakieś coś białego porozkładane. Po prawej stronie będziemy widzieli. Nie wiem, co to jest, może coś od słońca osłonięte.
Mhm. Pewnie tak.
Tak, my wjeżdżamy na tą górę, na tą górę, na tą górę, którą tam z daleka widzieliśmy chyba, wiesz?
No chyba tak. No zobaczymy.
Ojejku. A co tam jest, Kotusiu? Co, ty widziałaś coś, co to białe tak?
Maliny chyba jakieś czy coś.
A.
Tak, jakieś pole czyjeś.
Ale. Zobacz, jakie piękne widoki tam na dole. Kotuś.
O, pięknie. O, i tędy też można by było.
O, tędy też można by było wjechać. Właśnie, właśnie.
Tak. Pewnie, zapewne.
Ale super. Czekaj, gdzie to jest? Tu skręcamy.
Tak.
Tutaj skręcimy. O, i przed nami właśnie szczyt, o którym mówimy. <laughs> Ale fajnie.
To możemy pojechać dalej, co?
Tak, możemy podjechać jeszcze dalej. Tak, tak, tak.
Dobra.
O, tu się przegrzewa się sprzęt, wiesz.
Tak, no to trzeba będzie wyłączyć. Mój też pewnie zaraz się wyłączy, ale czekam, aż już się...
Tak, przegrzewa się. Nawet nie ma...
Tak, jeszcze chwilę. Pewnie tak, to...